Dzień dobry, witamy serdecznie. Dlaczego go pan tak sponiewierał?
Dzień dobry.
Od towarzyszy go wyzwał zaraz.
Ja go nie wyzywałem.
No jak? A przecież wszyscy słyszeli.
A to wyzwisko jest, towarzysze?
A nie?
No ale skąd? Przecież tak się zwracali do siebie
Zapytał przed momentem, czy pan ma na drugie Ryszard. Sprawdziliśmy, że jednak Andrzej,
przez wiele lat.
mówiąc o pana brzuchu, ale nie, w ogóle nie słuchajmy go.
Muszę się zapiąć.
Proszę się zapiąć, oczywiście, tak. No wszystko jak...
Wie pan, właśnie to jest nieszczęście, tak? Bo to jest przykład
Proszę, tak, tak. No, uwaga, jest okej. Proszę zobaczyć.
tego, jak państwo funkcjonuje. Te pasy, które trzeba zapinać w mieście, gdzie będziemy jechać 20 km na godzinę.
Tak. No ale... Czy pan jest anarchista, tak?
No?
Chciałby pan, żeby to zniknęło. Nie ma sprawy, możemy o tym pogadać.
Nie, ja uważam, nie. Anarchiści są przeciwnikami państwa w ogóle, a ja uważam, że państwo powinno istnieć, bronić nas przed wrogiem zewnętrznym, wewnętrznym, złodziejami, tak?
Aha.
Natomiast co państwu do tego, czy ja jeżdżę w pasie, czy nie jeżdżę w pasie? Zwłaszcza, że ja jeżdżę w pasach, jak wyjeżdżam w trasę, jak się rozpędzę.
A po mieście nie.
A powiem się pewnie, że nie jeżdżę w pasie.
Ale to możemy pojechać od razu pod komendę stołeczną policji, ja tam pana zgłoszę, czy nie? No łamie pan prawo.
No, może pan mnie zgłosić, bo ja już parę mandatów z tego powodu zapłaciłem.
Tak po prostu świadomie?
No tak, bo mi jest niewygodnie w pasie. No ale teraz pan odpowiada za mój pas.
Jezusie. Nie, tak. Oczywiście.
W związku
I nasz ubezpieczyciel też.
powyższym z tego powodu, że to pan odpowiada, no to ja się muszę zapiąć, tak?
Bardzo panu za to dziękuję.
Bo działałbym na szkodę pana.
Tak, a nie chce pan mi robić krzywdy. Bardzo za to dziękuję.
No właśnie.
Też chciałbym, żeby ten program trochę jeszcze potrwał, ale pan powiedział o wrogu zewnętrznym i wewnętrznym. Kto jest dzisiaj według pana wewnętrznym wrogiem w Polsce największym?
Złodzieje różnego rodzaju, tak samo moimi, jak i pana, tak?
Politycy?
Nie. Politycy, generalnie rzecz biorąc, według mnie, to oni chcieliby dobrze. Ja wierzę w ludzi. Tylko że oni nie potrafią. A to jest zupełnie co innego. Bo złodziej to on kradnie celowo.
Mhm.
Ma takie nastawienie, tak, żeby ukraść. Natomiast polityk, to jemu się wydaje, że on ma jakiś pomysł fajny na gospodarkę, na społeczeństwo i bardzo chciałby nas uszczęśliwić tym swoim pomysłem.
Tak.
I problem zaczyna się wtedy, jak mu się nie udaje. Jemu się nie udaje zazwyczaj dlatego, że pomysły politycy mają głupie. Ale oni nie wierzą w to, że mają głupie pomysły. Im się wydaje, że jak nie wychodzi im zrobienie czegoś, co sobie zaplanowali, to to przeważnie jest dlatego, że ktoś działa przeciwko nim. Spiskuje. I wtedy oni uważają, że ten swój świetny plan powinni zrealizować mimo wszystko.
Mhm.
Nawet przeciwko tym ludziom. Bo ci ludzie nie wiedzą, co jest dla nich dobre.
Okej, a złe pomysły ekonomiczne, bo opowiadałem naszym widzom, zapowiadając naszą rozmowę, że jeżeli mają do pana kiedyś faceta w Radzie Nadzorczej ZUS, prawda?
Mhm.
Jakieś pytanie. I czy na przykład zgadza się pan z pomysłem na obniżenie wieku emerytalnego lub czymkolwiek?
No pewnie, że nie.
Dlaczego nie? Przecież to jest świetny pomysł. Przeszedł w Sejmie. Przejdzie u prezydenta, no.
Wie pan, ja powiedziałem, że to jest świetny pomysł, dlatego że szybciej doprowadzi do upadku tego systemu, który trzeba zmienić. Bo ten system jest do niczego. System jest do niczego. On mógł sobie funkcjonować w czasach bismarckowskich, gdy wszyscy płacili małą składkę, ale statystycznie rzadko kto otrzymywał emeryturę, bo życie, długość życia statystycznie wynosiła lat 48, a wiek emerytalny 70.
Mhm.
Jakbyśmy my dzisiaj mieli wiek emerytalny lat 90, no to by nie było żadnych problemów, w ZUS-ie byłoby kupa pieniędzy i już.
Mhm. Jak pan myśli, gdyby zrobić dzisiaj, bo gdyby zrobić referendum i zapytać Polaków, to oni by powiedzieli, że chcą szybciej iść na emeryturę, prawda?
No i dostać wyższe emerytury.
No właśnie nie da się dostać jednego i drugiego. Dlaczego politykom udaje się ludziom wmówić, że jeżeli będzie wiek emerytalny obniżony, to oni nie stracą na emeryturze?
Badania OECD pokazują, że nie tylko w Polsce, bo wcale nie wypadamy najgorzej w całym OECD.
Mhm.
Generalnie we wszystkich krajach OECD odsetek ludzi, którzy potrafią ze zrozumieniem przeczytać jakiś tekst, oscyluje wokół 12%.
Mhm.
No więc co się pan dziwi, że się politykom udaje wmówić ludziom różnego rodzaju bzdury.
Pan przerażające jest to, co pan mówi, ale prawdziwe niestety. No. Znaczy ono jest przerażające, dlatego że prawdziwe. No. Ale udaje się. Przechodzi w Sejmie z pełną powagą każda ekonomiczna zachcianka dzisiaj. Jak pan patrzy na rozwiązanie...
Ale przepraszam bardzo, poprzednio też przychodziło.
No. Która? O podwyższenie wieku emerytalnego. A nie jest pan za podwyższenie wieku emerytalnego?
Ja byłem za podwyższeniem wieku emerytalnego wtedy, gdy ci, którzy go podwyższali 3 lata temu, nie chcieli go podwyższyć.
Mhm. Tak.
Wiek emerytalny trzeba było podwyższyć tak w 99, 2000 roku, zamiast wprowadzać OFE, bo to się nie mogło.
Mhm. Mhm.
Ten eksperyment się nie mógł powieść, się nie powiódł.
I dlatego dzisiaj tak, Platforma rozmontowała część OFE, a dzisiaj wicepremier Morawiecki zapowiada, że pozostała część kasy też w odpowiedni sposób zasili cały system emerytalny.
Przecież to było do przewidzenia, gdy tworzono OFE. I myśmy przewidywali, myśmy o tym mówili, tylko nikt nas nie słuchał.
Okej. Kogo to najmocniej zaboli?
Wszystkich podatników. To boli nas od samego początku, dlatego że funkcjonowanie OFE to była próba przelewania z pustego w próżno.
Mhm.
Powieść się nie mogło. Wówczas, w 2000 roku, jakbyśmy podwyższyli wiek emerytalny, Dla ówczesnych 40-latków i powiedzieli im, będziecie pracować jeszcze nie 25 lat, tylko 27, oni by w ogóle nie zwrócili uwagi.
Mhm.
W ogóle. Ale tego nie zrobiono. Więc jak już się okazało, że trzeba to zrobić i poprzedni rząd to zrobił, to powiedzieli 60-latkom, że będziecie pracować jeszcze nie 5 lat, tylko 7, a to już jest zasadnicza różnica.
Tak, no to już to może wkurzać, to prawda, no. Ale dzisiaj, tak patrząc na to, co się stało w Sejmie na razie, nie u prezydenta, ale podejrzewam, że to działa z automatu, patrząc na jego historię, historię jego pracy, to jest tak, że to się wszystko załatwia księgowo, czy to rzeczywiście realnie też gdzieś widać, że to po prostu się nie zepnie prędzej czy później?
No to widać w takiej książce, która się nazywa Główny Rocznik Statystyczny.
Mhm.
Bo tam wystarczy zobaczyć, ile osób ma dzisiaj lat 50, to będziemy wiedzieli, ile osób przejdzie na emeryturę za 15 lat.
Mhm.
I tam jest druga rubryczka, w której jest napisane, ile osób ma dzisiaj lat 5. To one za te same lat 15 zaczną pracować.
Mhm.
No i wystarczy porównać ilość tych, którzy będą przychodzili na emeryturę za 15 lat i tych, którzy będą wkraczali na rynek pracy.
Przychodzili do pracy. Mhm.
No i widać, że to się nie zepnie. Tak?
A jest jakiś sposób na to?
Z próżnego i Salomon nie naleje.
Nie, no ale Morawiecki tak, jak widzę.
Nawet Morawiecki nie naleje.
<laughs> Pan go ceni i szanuje za to, co on robi ekonomicznie? Pan wierzy, że to jest facet na złe czasy i to jest ktoś, kto ze swoim cudownym planem jest w stanie zrobić tu jakieś ciekawe rzeczy?
Ja nie lubię oceniać polityków, tak?
Mhm.
Jako ludzi. Ja się raczej wolę ustosunkować do różnego rodzaju pomysłów. I teraz mamy dwie jakby sfery. Sfera werbalna tego, co mówi pan premier Morawiecki.
Mhm.
No więc jak przyjechał do Rzeszowa na kongres 590, to lał miód na serca przedsiębiorców. Tak, że wolność gospodarcza, że będzie prosto. Czy mu się to uda, to ja nie wiem, ale ja każdemu, ja nawet Czarzastemu kibicowałem, jak zaczynał rządzić, no bo jedziemy ostatecznie na tym samym wózku.
Ale ja... Mhm.
Tak?
To prawda, tylko że ja nawet nie wiem, czy należy się zastanawiać, czy mu się to uda, tylko czy jego, czytaj nas, na to stać po prostu. Bo ja mam wrażenie, że dzisiaj to jest takie otwarcie kasy i mówienie proszę, proszę, proszę. Natomiast po tej drugiej stronie, czyli przychody i rozchody, za przeproszeniem, jest gorzej, no.
Prowadziłem rok temu mniej więcej dyskusję na Twitterze w sprawie luki VAT.
Mhm.
Ja absolutnie twierdziłem, że to, co opowiadał pan minister Paweł Szałamacha, że można radykalnie zwiększyć przychody w tym zakresie, jest prawdą.
Uszczelniając system, tak? Czy co? Mhm.
Tak, i to się sprawdziło przy prostym ruchu, pakiet paliwowy. Ten pakiet paliwowy jeszcze nie jest tak szczelny, jak być powinien. Ale System wyłudzeń podatku VAT był tak rozbudowany przez lata i nikt absolutnie z tym nic nie robił, że zwiększenie przychodów państwa nie z tytułu tego, żeby dokręcić śrubę podatnikom, tylko żeby nie pozwolić zarabiać oszustom, było dosyć proste.
Mhm. Mhm.
Można byłoby te przychody zwiększyć jeszcze bardziej.
Jeszcze co robić?
Natomiast no, ten pakiet paliwowy powinien być bardziej szczelny między innymi, tak?
Ale to jest jeden ze sposobów tylko zarobienia pieniędzy, natomiast wydaje mi się, że sposobów na wydawanie pieniędzy jest powielokroć więcej. No.
A oczywiście. Ale jeden z głośnych sposobów wydawania pieniędzy, czyli 500+.
Mhm.
Nie jestem zwolennikiem tego projektu, ale jak mam do porównania to, co było z 500+, to ja wolę 500+.
Mhm.
Oczywiście ja bym wolał, żeby zamiast 500+ było obniżenie opodatkowania pracy. No tylko, że obniżenie opodatkowania pracy byłoby lepsze w sensie ekonomicznym dla kraju, natomiast nie miałoby takiego efektu politycznego.
Mhm.
A politycy...
Ale to przecież 500 plus nie ma mieć efektu politycznego, tylko demograficzny, no.
Jak to nie? Jak?
Żeby tych pięciolatków, którzy za 15 lat wejdą na rynek pracy, było więcej, no.
To, czy będzie miało efekt demograficzny, to się dopiero okaże. Być może będzie miało. Jakieś drgnięcie, proszę zwrócić uwagę, już nastąpiło.
Mhm. No, drgnięcie, tak, zwracam uwagę na to.
Więc być może będzie miało. Natomiast w pierwszej kolejności to miało mieć efekt polityczny. No i efekt polityczny ma, jak widać. A politycy, jak wiadomo, starają się robić rzeczy, które pozwolą im zdobyć władzę, a jak będą ją mieli, to ją utrzymać.
No, i utrzymać, tak jest.
Tak?
Tylko że z drugiej strony, jak ja słyszę, a trochę już wiem więcej niż jakiś czas temu z uwagi na to, że porwałem się na własny biznes, że jeżeli ktoś mówi, ja panu dam 500 plus.
Zauważyłem i gratuluję.
Bardzo dziękuję, choć to jest cholernie trudne, ale że ktoś mi mówi...
A ja to wiem, bo ja to robię od 25 lat.
<laughs> Ale ktoś mi mówi, masz tu 500 zł, masz tu 500 plus na dziecko. Ja myślę sobie, Boże, to cudownie, ale za chwilę ten sam ktoś do mnie mówi, kupiłbyś obligacje moje za te 500 plus, czyli oddałbyś mi to tylko w inny sposób, to wydaje mi się, że to jest oszustwo, bo chodzi cały czas przecież o efekt właśnie demograficzny, a nie polityczny czy inny. No.
No, tylko proszę zwrócić uwagę, że to 500+ trafiło i do tych, którzy potrzebują na pieluchy, i do tych, którzy nie potrzebują na pieluchy.
Mhm.
W związku z powyższym zrobiła im się nadwyżka. Więc tę nadwyżkę można w jakiś sposób próbować zagospodarować. I państwo konkuruje tutaj z różnymi bankami, które przedstawiają swoje reklamy, przynieś nam depozyt.
Mhm.
Tak? Więc,
No okej. Ale to jest szaleństwo. Państwo nie powinno być bankiem. Państwo powinno być sprawnie zarządzaną instytucją, ale nie bankiem, no.
ależ oczywiście, że nie powinno być. Państwo nie powinno być bankiem, państwo nie powinno być lekarzem, państwo nie powinno być nauczycielem. Jest jeszcze mnóstwo rzeczy, których państwo nie powinno robić w ogóle, a robi.
Mhm. I będzie robić jeszcze bardziej.
I będzie robić, dlatego że politykom udało się wmówić większości wyborców, tej większości, która nie rozumie, co czyta, że bez państwa nie ma życia.
Że musi być państwo i musi zajmować się różnymi rzeczami. Dochodzi do absurdów. Tak? Jeden z moich ulubionych, zresztą chyba polubił pan na Twitterze, jak tam rok temu czy półtora już podałem,
Ach, bo ostatnio polubiłem pana cytat z Castro, ale rozumiem, że nie będzie okazji o tym pogadać. Nie?
jak podałem dalej kwestię funkcjonowania państwa. Tak? Półtora roku temu jedna z gimnazjalistek się skarżyła do koleżanki, że to jest, słuchaj, absurd, tak? Mogę sobie kupić w aptece pigułkę dzień po bez recepty, a w sklepiku szkolnym nie mogę kupić drożdżówki.
Mhm.
To świetnie pokazuje, jak funkcjonuje państwo. Działa tam, gdzie nie powinno, nie działa tam, gdzie powinno.
Ale czy w takim razie jedynym sposobem na to, żeby państwo było lepiej zarządzane, jest sprawić, żeby więcej ludzi czytało ze zrozumieniem? W perspektywie oczywiście.
Też. Dlatego państwo powinno finansować naukę tym ludziom, których nie stać, żeby ich dzieci się uczyły, ale nie musi wcale uczyć tych dzieci.
Mhm.
Najlepszym rozwiązaniem byłby bon edukacyjny. Tak? Każdy z rodziców dostaje określoną kwotę, ale nie w cashu, tylko w bonie, który można zrealizować w szkole prywatnej i te szkoły prywatne, bo one nie muszą być państwowe, będą rywalizowały o to, żeby jak najwięcej rodziców przyprowadziło dzieci do tych szkół.
W szkole. Mhm. I jeszcze wcześniej niż w 6.
Jak będą rywalizować?
roku życia, prawda? Na przykład.
Na przykład.
Mhm.
Na przykład.
No.
Więc tak samo jak ze szpitalem. Państwo w konstytucji obiecało nam ochronę zdrowia.
Tak.
Okej. No ale czy państwo musi być właścicielem szpitala, właścicielem
Patrząc na to, jak wyglądają finanse szpitali, nie.
prześcieradła, na którym leżymy w tym szpitalu?
No nie, ma pan rację.
No nie.
Lubię tę herezję.
Ja też.
<laughs>
<laughs> Ale głoszę je niezmiennie od 27 lat i one w dalszym ciągu pozostają herezjami.
Ale miło ich czasem posłuchać, bo to otwiera oczy. Może na chwilę, ale jednak. Bardzo dziękuję.
A skoro Włodek coś tam, <laughs> towarzysz Czarzasty mówił coś tam o mnie, to ja powiem a propos tego, co słuchałem, co on mówił o różnych działaniach służb specjalnych.
Tak. Towarzysz Czarzasty? Tak, przychodzących do domu.
Póki co to jedynym szefem służb specjalnych, który został prawomocnie skazany za nadużycie władzy, był, czy jest, kumpel Włodka, Siemiątkowski.
Mhm. Tak. Patrząc na prehistorię polityczną, rzeczywiście tak, no.
W związku powyższym tak, jak się rzuca kamieniami, to najpierw trzeba zastanowić się, co się samemu robiło.
Bardzo dziękuję za spotkanie. Robert Gwiazdowski, jak zawsze.
Dzięki, do widzenia.
Wszystkiego dobrego, ukłony. Już za chwilę, otwarte. Już za chwilę naszym gościem będzie Miriam Shaded, Syryjka, która w Polsce prowadzi Fundację Estera. Fundację, która ma pomagać chrześcijanom, Syryjczykom, którzy przyjechali tutaj do Polski albo uciekli od wojny, tak żeby... Cześć, dzień dobry, Miriam. <laughs> Czuj się jak u siebie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I zmarzłaś trochę, przepraszam, to już podkręcamy temperaturę, przepraszam bardzo.
Oj, to jak dzisiaj?
Zapnij pas, jeśli możesz, tak żeby wszystko było w porządku, tak jak powinno być. Zaraz powinno być odrobinę cieplej, dobrze?
Miriam, jak słyszę ostatnio, co się dzieje wokół ciebie, pomyślałem, że to może jest moment, żebyśmy wrócili do naszej rozmowy. Jedną już mamy kiedyś za sobą, ale to był moment, kiedy mówiło się o Syryjczykach, którzy próbują dotrzeć do Europy, a dzisiaj zastanawiam się, jak z twojej perspektywy przez te lata, kiedy tu jesteś, wygląda tolerancja w Polsce.
Uważam, że jest bardzo duża. Tylko problem polega na tym, jeżeli ktoś się nie zgadza ideologicznie z drugim podejściem, z podejściem drugiego człowieka, no to wtedy jest mniejsza tolerancja.
Mhm. I ja nawet nie mówię, nie nawiązuję tylko do tego, co działo się ostatnio na Facebooku z tym, co zrobiłaś i co pokazałaś, ale zastanawiam się, czy takich Osamów J, którzy do ciebie piszą tak brutalne rzeczy, i to jest wypadek przy pracy, czy jest ich więcej? Jak ty czujesz, jak ty myślisz?
Jest ich dużo więcej. Jest naprawdę sporo takich osób. Dochodzą właśnie do mnie różne informacje, że chcą mnie zabić po prostu. Ale to ludzie podsłuchują jakieś rozmowy, albo słyszą, albo...
Ale co, bo chcą zabić dziewczynę, która pojawia się w mediach, opowiada o Syryjczykach w Polsce, to oni mówią, zabijemy ją?
Nie, która opowiada o islamie.
No, tak jak ty mówisz.
Krytykuje.
Mhm.
Krytykuje islam jako ideologię. No to już tutaj jestem na liście do skazania.
Czyjej? I z muzułmanów, którzy żyją w Polsce?
Muzułmanów. Tak.
Byłaś z tym gdzieś?
Znaczy ja, policja o tym wie, jest bardzo dobrze o tym poinformowana.
Ale masz ochronę policyjną, skoro takie masz groźby, czy nie? Znaczy, nawet jeżeli masz, nie odpowiadaj.
Znaczy nie mogę mówić, <laughs> nie mogę mówić, nie mogę opowiadać.
Właśnie, nie odpowiadaj. Okej. Ale czujesz się, czujesz to zagrożenie?
Szczerze mówiąc dużo mniej, ponieważ po pierwsze nie ma aż tylu muzułmanów w Polsce, bo gdybym już mieszkała we Francji, no to prawdopodobnie bym długo już tam nie pożyła. Ale z kolei z uwagi na to, że właśnie muzułmanów jest dużo mniej niż Polaków, no to oni też nie wiedzą, gdzie ja się znajduję w większości czasu.
Mhm.
Albo już jak wiedzą, to już wiedzą o tym po fakcie.
Czyli rozumiem, że ten wpis pana Osamy J to jest tylko jeden z wielu, które widziałaś, dostałaś, postanowiłaś w ten sposób zareagować.
I tak. Tak, tak. Znaczy ja już nawet upubliczniałam niektóre wpisy czasami wcześniej, ale też jest tak, że wiele wiadomości do mnie przychodzi po arabsku, ja ich w ogóle nawet nie czytam.
Mhm.
I nie wiem, co tam jest napisane.
Ale z polskich kont?
<laughs> Tak.
Z polskich, znaczy to są Polacy tylko piszący do ciebie po arabsku, czy jak to jest?
Różnie, różnie. Czasami, znaczy na pewno to są obcokrajowcy, tak?
Mhm.
Bo skoro piszą po arabsku, to ale znajdujący się prawdopodobnie w Polsce, bo rozumieją to, co mówię i o czym mówię.
A dlaczego ci się islam nie podoba?
No jest to ideologia nienawiści, jest gorsza od faszyzmu. Jest to ideologia totalitarna, która nie toleruje zupełnie naszych wartości, nawet nie wartości europejskich, tylko prawa, tak? Podstawowych praw człowieka. Więc dlatego mówię o tym głośno, uświadamiam ludzi, czym jest islam. Bo to nie jest tak, że ktoś się urodzi w islamie i on ma jakikolwiek wybór. A on nie może odejść od tej ideologii, ponieważ od razu grozi mu śmierć.
To jest jego wiara. On ci może tak odpowiedzieć, nie? Przecież nie każdy muzułmanin jest mordercą, krótko mówiąc.
Nie no, oczywiście, oczywiście nie każdy jest, ale problem w tym, że ta ideologia tworzy ludzi, którzy mordują za nią.
No.
Z jednej strony mordują, z drugiej strony wierzą w to, że otrzymają większą nagrodę w niebie za mord. Więc znaczy to jest ideologia, powinna być po prostu zakazana i teoretycznie jest zakazana.
No nie możesz zakazać istnienia religii na świecie.
Znaczy, no, to nie jest, znaczy nazizm jest zakazany, a to też jest religia, też można podpiąć pod religię, bo mieli i swojego Boga, i udzielali ślubów, i chrztów, i
No tak, ale to akurat to mówisz w przenośni, natomiast islam jest obowiązującą religią, wyznaje ją mnóstwo ludzi na całym świecie, nie zablokujesz jej, tylko zastanawiam się, czy jesteś w stanie...
znaczy możemy ją zablokować na danym terenie, bo takie mamy prawa i takie mamy przepisy. My mamy gwarancję wolności,
A co chciałabyś, żeby Polska wystawiła wszystkich muzułmanów za granicę?
ale to jest zupełnie co innego. Ja nie mówię o muzułmanach, ja mówię w tym momencie o ideologii.
Mhm.
Jeżeli ktoś postępuje wbrew polskiemu prawu, no to adekwatnie się stosuje różne przepisy, które łamie, a to nie jest, nie idę w tym kierunku, żeby nagle wszystkich deportować z Polski, tylko osoby, które łamią w jakiś sposób przepisy albo prawa.
Mhm. Mhm.
Jeżeli oni sobie wyznają z Allaha i się modlą do niego, ale nie łamią w żaden sposób naszego prawa, no to tutaj już
Mhm.
nie byłyby żadne czynności wobec nich podejmowane.
Jak długo żyjesz w Polsce?
Ja od urodzenia.
A, to nie mogę zapytać jak długo, ale powiedzmy, że te 18 lat żyjesz. To widzisz przez ten czas, jak to się zmienia. Czy teraz ostatnio, kiedy tyle się mówi, choćby w kontekście zamachów we Francji, o których wspominałaś, albo w kontekście całej pomocy dla Syryjczyków, to jest łatwiejsze życie czy trudniejsze?
W Polsce?
No, dla obcokrajowców.
Czy dla obcokrajowców? No na pewno jest trudno, bo w ogóle przyjeżdżają do obcego kraju i jak to są, no to jest im trudniej, bo nie znają polskiego. A w momencie, kiedy już się nauczą, no to jest im łatwiej chyba. Dużo.
A chcą się uczyć?
Chcą się uczyć. Znaczy ci Syryjczycy na przykład, których sprowadziłam, no to sporo się już nauczyło polskiego i mówi biegle.
I chcą tu zostać? Czy to jest przystanek na drodze do, nie wiem, Europy Zachodniej, do Niemiec, czy jeszcze dalej?
Różnie, bo to było tak, że W sumie 75% wyjechało, 25% zostało.
Mhm.
Najlepiej się asymilują i integrują te osoby młode.
A dlatego, że znajdują pracę, czy dlatego, że dostają jakąś pomoc finansową?
Idą, wszyscy dostawali pomoc finansową, a po prostu znajdują pracę i mają najwięcej chęci do działania albo pójścia na studia.
Mhm. A gdzie młodzi Syryjczycy w Polsce znajdują pracę? No, pytam o to, bo to miło słyszeć, że...
A to w biurach, a to w biurach tłumaczeń, a to na kebabie <laughs> standardowo, albo idą po prostu na studia, więc też dostają jakieś tam wsparcie finansowe z uczelni, więc sobie radzą.
Mhm. Mhm. A to są ludzie, którzy chcą tu zostać, założyć tu rodzinę? To są ludzie, którzy...
Ci, co już pozostali, to tak.
Mhm.
Ci,
Ale to są zwykle już rodziny, związki, czy nie? Czy to są jednoosobowe, że tak powiem?
znaczy, przeciętna rodzina to trójka osób.
Mhm.
Więc czasami jest samotna matka z dwójką synów, albo na przykład żona przyjechała bez męża, ale jeszcze z mamą i z tatą, tak, i tak, bo mąż jest na wojnie, albo no.
Mhm. Bo mąż jest na wojnie na przykład, tak?
Więc dobrze. Znaczy trójka przeciętnie osób.
A czy to są ludzie, którzy...
Różnie to wygląda.
Ja wiem, że dzisiaj jest bardzo daleko do spokoju, że dzisiaj jest bardzo daleko do końca wojny, że dzisiaj jest bardzo daleko do takiego myślenia o tym, że to się kiedykolwiek skończy. Ale czy to są osoby, które zakładają jakkolwiek, że kiedyś w życiu wrócą do swojego kraju? Czy to jest już...
Tak, znaczy nie, zależy, bo nie ze wszystkimi rozmawiam na co dzień, ale z tymi, którymi rozmawiam, no to wiele, wiele osób tak zakłada, że wrócą do kraju, jak wojna się skończy.
Jasne.
A z kolei innym się już tu podoba. Na przykład jeden chłopak już się ożenił.
Z Polką?
Tak.
Tak?
Więc już sobie tutaj układa życie.
Fajnie.
No, cieszę się, tak.
Fajnie to słyszeć, tylko myślę o początku naszej rozmowy i o tym, od czego zaczęliśmy i zastanawiam się, czy kiedykolwiek ty też będziesz, mając swoje poglądy, wyrażając je głośno publicznie, będziesz spokojniejsza niż jesteś dzisiaj.
Ciężko odpowiedzieć na to pytanie, czy kiedykolwiek będę spokojniejsza.
Mm.
No
Wiesz, bo żyć z taką świadomością, że za to, co mówisz, tak naprawdę ktoś ci grozi śmiercią, ktoś ci grozi słowem, ktoś wysyła do ciebie tego typu rzeczy, no to każdy z nas wie, że to nie jest łatwe życie, nie jest łatwy moment.
ale tak, szczerze mówiąc, nie użalam się nad sobą pod tym kątem, ale bo uważam, że muzułmanki mają dużo gorzej ode mnie. W ogóle każda muzułmanka ma dużo gorzej, bo jeżeli na przykład się zachowa wbrew rodzinie, no to również może z tego powodu zostać zamordowana. Jeżeli w kraju muzułmańskim na głos by się powiedziało to, co ja powiedziałam, no to również czekałaby ich śmierć i o wiele szybsza i bardziej gwarantowana niż moja, bo ja jeszcze jestem tutaj w Polsce, są polskie służby, sprawdzają te osoby, ich poglądy i to kontrolują.
Mhm.
Jestem jakaś chroniona, a na przykład już osoby na terenach Bliskiego Wschodu nie mają zupełnie żadnej ochrony i tutaj jest dużo większe zagrożenie dla nich.
Mhm.
Więc uważam, że mimo wszystko, jak mieszkam w Polsce, no to jestem jako tako bezpieczna, aczkolwiek jestem też taką może wabikiem albo przynętą, albo nie wiem, jak nawet to określić. Na pewno przyciągam wszystkie niewłaściwe osoby, które mają właśnie radykalne poglądy i są gotowe.
No tym, co mówisz, nie? Tylko zastanawiam się właśnie, po co ci to, nie? Bo ja rozumiem, co mówisz, rozumiem czasami, dlaczego to mówisz i dlaczego się na to nie zgadzasz, tylko myślę sobie, co tobą kieruje, żeby się porywać na taką walkę?
Problem polega na tym, że Europa jest obecnie islamizowana i ja nie chcę stracić swoich praw i swoich wolności, które mam, a widzę, do czego to dąży.
Ale w Polsce ci to chyba nie grozi, nie? Znaczy nawet...
Nie no, grozi, grozi, bo już widzimy, że niebawem Francja upadnie, Niemcy też są islamizowane. Jak będziemy mieli duże zagrożenie na zachodzie, no to zaraz ona przejdzie tutaj, mamy otwarte granice, jest prawo międzynarodowe, które reguluje nasz system prawny i jeżeli oni będą mieli władzę na zachodzie, no to też będą mieli wpływ na przepisy naszego prawa.
A co myślisz o tym, że pani Le Pen wygra wybory we Francji i to się wtedy zmieni, tak? O tym myślisz, czy co?
No mam nadzieję, że się zmieni akurat, ale jeżeli by były władze islamskie, bo niebawem za 3-4 lata mogą już przegłosować, już mogą mieć swój rząd, jak dzieciaki zaczną głosować.
Mhm. No ale tak się dzieje w Belgii, tak się dzieje w Londynie też się tak dzieje, wiesz, to jest dzisiaj, no tak to wygląda na świecie, no.
No to jest jakiś proces, który się zaczął i tylko że będziemy ponosić bardzo poważne konsekwencje. To nie jest tak, że będziemy sobie żyć tak, jak żyjemy, tylko będziemy musieli wtedy żyć pod ich prawem, a ja pod ich prawem nie chcę żyć.
I co masz w planach?
No, działać dalej.
Masz gdzie wyjechać, jakby co?
Działać. No, w ostateczności to będę uciekać.
Nie życzę ci tego w ogóle. Mam nadzieję, że twoje przepowiednie, czy twój strach jest... No on brzmi jak brzmi, ale mam nadzieję, że nigdy tak się nie zdarzy. I życzę ci, żebyś miała spokojniejszy czas, żebyś nie musiała liczyć na ochronę innych i żeby wszystko to, co wokół ciebie się dzieje, było najbezpieczniejsze jak tylko może.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ci za spotkanie. Przepraszam, że wymarzłaś, ale mam nadzieję, że choć trochę się zagrzałaś tutaj.
Dziękuję. <laughs> Tak, dziękuję bardzo.
Zobacz, mamy już kurtkę dla ciebie, także będziesz za chwilę znowu opatulona. Wszystkiego dobrego, spokojnego dnia.
Dobrze, wszystkiego dobrego.
Bardzo ci dziękuję.